A może być tak? No może być tak. A może być tak. No może być tak. A może być tak, że za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz. A może być tak, nie zmieni się nic, będziemy w tym trwać na jałowo gnić. A może być tak, że za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz. A może być tak, nie zmieni się nic, będziemy w tym trwać na jałowo gnić. Możesz myśleć, że coś nie tak wydarza się w mojej głowie. Co że powiem, to dla ciebie tylko teorie spiskowe, nihil nowe źródła owe, celowo zaciemnione. Nie uciekną prawdy błysku, to już jest praktyka spisku. Czarna komedia trwa w mediach, czarna ciebie rzuca ekran. Czarna warta informacja, pani poseł na wakacjach, kiedy gdzieś tam się oddala, ktoś jakiś reżim obala. Ty panie Josy fala, prezenter jak ta lala, niby są to wiadomości, panoramy faktów, dości negatywu, zalewu z dokładką zabitą gdzieś tam sąsiadką psychologów, że że wiedzą, co słyszeć masz powiedzą, co usłyszeć coś to widzę i już waszej nie gram widzę, bo się wstydzę za człowieka, a nim kurwa jestem, nie tak stać już ziemi. Nie możemy przestań, mówię, nie zajdziemy do niczego, jedno samo zagłady, dobra, spokój, poleciałem, czasem też nie daję rady, może być tak. Przestanie. A może być tak. No może być tak, że za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz. A może być tak, nie zmieni się nic, będziemy w tym trwać na jałowo gnić. A może być tak, że za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz. A może być tak, nie zmieni się nic, będziemy w tym trwać na jałowo gnić. A może przetrwamy wśród smrodu spalin, dziś gramy za nim, zostaniemy sami i mamy progres, to naturalny proces. W drodze do samorealizacji proste staramy się złączyć i ominąć klątwę. Przetrwamy to chłopcze, bo jesteśmy słońcem jak ty, jak na łące pasące się krowy, ptaki na horyzoncie zające kosy. A może być tak, że staniemy na zgliszczach, gruz, brud, smród i etniczna czystka, chłód z ogniska domowego ciepła, gniew, krew spływająca w ściekach. A może dzieciak, przeskoczymy podziały, poczekaj, stworzymy dom doskonały, zwierzęta, ziemia, rośliny, skały. Wszyscy pytamy, dlaczego umieramy, bo może być tak, że za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz. A może być tak, nie zmieni się nic, będziemy w tym trwać na jałowo gnić. A może być tak, że za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz. A może być tak, nie zmieni się nic.
A może tak jest, że tak jakby podbijają tobie smak, byś konsumował, coraz więcej produkują, potrzeb więcej od poranka do wieczora, kręci się ta bójda chora, multimeta, reklam, nęka, ulotka czy ekran, nic z rozwoju już w tym nie ma, z matrycy trzaskamy schemat, ma to co dziać się może, zabronione w imię Boże, przy czym Bóg to jest pieniądzem, zamiast miłości masz żądzę, z przyjaźni kontrakty spróbuj przejść spokojnie, nad tym nie, nie przejdziesz, bo gdzieś w środku bunt się rodzi, w porządku Bóg się rodzi, od początku oswoimy twój bunt, ziomku, damy ci więcej przedmiotów, świecidełek dla twych oczu, gra na kopię fabularną, byś już życia nie ogarnął. A może być tak, że rzeczy ważne wypłyną zanim zginą idee z mózgów na zawsze, ominąć syf da się, postaw na wyobraźnię, świadomość jedności wszystkiego miej w tym raz na zawsze, bo może być tak, za parę lat przestanie istnieć świat, który myślisz, że znasz, a może być tak, nie zmieni się nic, będziemy w tym trwać na jałowo gnić, a może być tak, no może być tak.